Siemanko, lecimy sobie z następną analizą rynku krypto. Oczywiście pamiętajcie, że ja kompletnie na niczym się nie znam. Jestem kompletnym amatorem i wszystko, co tutaj powiem, nie traktujcie jako poradę inwestycyjną. Po taką poradę inwestycyjną możecie się tutaj udać do szkoleniowców, którzy są ekspertami w tej dziedzinie. <laughs> Oczywiście e, żartuję. I e, zaczynamy sobie z analizą. Aha, i jeszcze zapraszam Was na moją darmową grupę telegramową, na której wrzucam Wam wszystkie informacje z rynku krypto, moje przemyślenia i analizy e, wykresów, bądź też Bitcoina, czy, czy altcoinów. Także zapraszam Was na moją grupę <clears throat> i lecimy sobie z analizą rynku krypto. No i widzimy Fear and Greed Index pięćdziesiąt trzy punkty. Jesteśmy neutralni. Ostatnio Wam na materiale wspominałem, że jesteśmy prawie przy ekstremalnej chciwości i jest to dobry moment na sprzedaż. No i był to oczywiście dobry moment na sprzedaż, bo jak widzimy, mamy dosyć dużą korektę na rynku krypto, także najlepszy wskaźnik na rynku właśnie <laughs> jest to Fear and Greed Index. No i możemy sobie właśnie bardzo fajnie tutaj obserwować, jak dany, dany rynek, w jaki jest tutaj właśnie, jakim jest sentymencie, tak? Wczoraj byliśmy na równo na pięćdziesięciu punktach, dzisiaj jesteśmy na pięćdziesięciu trzech, także ten, ten spadek nie był jakiś straszny dla rynku, jakoś się nie, rynek nie przestraszył i nie było tak jakby żadnych negatywnych czy też pozytywnych informacji na rynku krypto, nie było, nie byliśmy zalewani albo jednymi, albo drugimi informacjami, także <clears throat> na ten moment bym się wstrzymał z jakimkolwiek tutaj podejmowaniem decyzji na, na tym rynku, z tego względu, że nie wiemy, w jaką stronę ci, co kreują rynek, chcą nas poprowadzić, także ja bym się na razie wstrzymał z podejmowaniem decyzji. I przejdźmy sobie do map likwidacji. <clears throat> Na mapę likwidacji widzimy bardzo dużo tutaj shortów do zlikwidowania w okolicach trzydziestu tysięcy na Bitcoinie. I tutaj <clears throat> może tego nie widać, ale zapewne <clears throat> przepraszam, ale zapewne tutaj bardzo dużo będzie tych longów jeszcze do zlikwidowania, gdzieś nawet do dwudziestu pięciu tysięcy moim zdaniem, mimo że tego nie widać na tych mapach likwidacji. I przejdźmy sobie do danych on-chain. Na danych on-chain wcześniej Wam pokazywałem bardzo duży tutaj wpływ Bitcoinu. Było to piętnaście tysięcy bitcoinów, ktoś przelał sobie na derywatywy, na grę z dźwignią i już teraz wiemy, że było to po prostu ubieranie ludzi w longi, czyli cena się utrzymywała bardzo długo w jednym momencie, w jednym poziomie cenowym. Był tu wysyp pozytywnych informacji, a ten ktoś, kto przelał właśnie sobie te piętnaście tysięcy bitcoinów, po prostu zapinał powoli shorty Oczywiście, gdy mając taki duży kapitał, nie można tego shorta zapiąć po prostu za całość kwoty, tylko trzeba robić to stopniowo z tego względu, żeby nie ruszyć rynkiem i nie dać się tak jakby zauważyć, że ktoś tutaj planuje dużą sprzedaż. Dlatego ten ktoś musiał to zrobić przez jakiś dłuższy okres czasu. No i widzimy w tym momencie, że było to po prostu, no, ten ktoś chciał po prostu tutaj zrobić dużego shorta i mu się oczywiście udało, bo ten, kto kreuje rynek, zawsze praktycznie mu się to udaje. Także przejdźmy sobie do wykresu Bitcoina. No i na wykresie Bitcoina, no przy ostatniej analizie byliśmy właśnie w tym miejscu. <clears throat> No i byliśmy tu właśnie y, przez rynek ubierani, <laughs> tak? Tutaj y, ktoś cały czas pozytywne informacje tutaj y, wrzuca na Twittera, a wiecie, jak to jest y, z pozytywnymi informacjami, w ogóle z każdą informacją, która jest wrzucana na przykład na jakieś y, duże medium, no to te mniejsze kanały, które na przykład też robią jakieś informacje na temat rynku krypto, od razu to kopiują i przerzucają dalej w viral i to właśnie tak powstaje ta cała narracja, czyli jak jest jakaś pozytywna informacja, <clears throat> no to po prostu te informacje cały czas się tak jakby podawają dalej i jesteśmy w cały czas w takim, w takim pozytywnym, takiej pozytywnej narracji, jak tutaj była właśnie na tym Bitcoinie, że Bitcoin tutaj nam zastąpi banki i takie inne duperele, które tak naprawdę no, tylko i wyłącznie ma, miały właśnie za zadanie zrobić sobie płyn, za, za zadanie zrobić płynność właśnie dla tego kogoś, kto chce, chciała się w tym momencie sprzedać te bitcoiny. No i <laughs> widzimy, że to akurat się temu komuś udało oczywiście. No i na ten moment ja bym się jeszcze wstrzymał z dokonywaniem jakiejkolwiek tutaj transakcji z tego względu, że jak sobie wejdziemy na przykład na taki czysty wykres, ja już sobie to zaznaczyłem i pokazywałem Wam na grupie, że tutaj widzimy bardzo dużo knotów i tu może sugerować to, że po prostu tutaj jest bardzo dużo jeszcze tych longów i S L-i pod tymi dołkami, które tutaj były zakładane. Także moim zdaniem ta cena powinna wybić te dołki, te knoty i spaść przynajmniej do dwudziestu pięciu tysięcy, żeby przetestować tą górkę i tą górkę, <clears throat> a jak wiemy, że ta górka była bardzo, ta górka to właśnie tutaj na dwudziestu pięciu tysiącach była bardzo ważna, aby przebić ten długotrwały taki trend spadkowy. Przebiliśmy go właśnie w tym momencie na tym short squeeze, który się odbył właśnie od dwudziestu mniej więcej tysięcy i moim zdaniem po takim dynamicznym spadku powinniśmy właśnie tutaj dostać Przetestowanie tych dwudziestu pięciu tysięcy i tutaj bym po prostu obserwował, jaka będzie narracja na rynku krypto, czy będą nas straszyć, czy wręcz przeciwnie, będzie dużo pozytywnych informacji, bądź nie będzie żadnych informacji, tak jak jest teraz, czyli jest cisza tak naprawdę, nikt tutaj nie rzuca jakichś takich dużych newsów, także ja bym się wstrzymał na razie z tą transakcją, jakąkolwiek transakcją i czekałbym po prostu na zejście mniej więcej na dwadzieścia pięć tysięcy, może, może będzie to troszeczkę wyżej, może będzie nawet i niżej, ale to trzeba właśnie obserwować, jaka będzie narracja, jaki będzie sentyment na rynku <clears throat> i oczywiście patrzeć na funding i na ilość shortów bądź longów, które zostaną tutaj zawarte i po prostu trzeba obserwować, który, w którym miejscu ten kapitał będzie najlepszym miejscem do zgarnięcia. Także trzeba na, tak to rozumować w taki właśnie sposób, że musicie sobie, musicie się postawić na ich miejscu, ty, na tych osób, które kierują, kreują rynek <clears throat> i po prostu tutaj patrzeć w tą, w tą stronę, którą oni chcą wywieźć i musicie się do nich przyłączyć tak naprawdę, bo, bo oni kreują, kreują rynek i wy musicie się do nich dołączyć, a nie oni będą się dołączać do, do was, tak? Musicie być w tej mniejszości, tak? I na ten moment tak by to wyglądało i wrócimy po jakimś czasie, jak dojdziemy przynajmniej do dwudziestu pięciu tysięcy, o ile dojdziemy, ale moim zdaniem, że dojdziemy do tych dwudziestu pięciu tysięcy i wtedy się wszystko wyjaśni.